Jesteśmy w Kijowie, gdzie podobno łatwo jest kupić organy. trzydzieści procent wątroby, nerki. W internecie można znaleźć wiele ofert. Mój tłumacz i ja dzwonimy do kilku sprzedawców i udajemy zainteresowanych kupujących.
Mam dwadzieścia jeden lat i jestem studentem. Ujmę to tak, będzie to operacja mająca na celu sfinansowanie innej operacji. Nie dla mnie, kogoś z mojej rodziny.
W ciągu zaledwie jednej godziny rozmawiamy z trzy zdesperowanymi sprzedawcami. To, że jestem z Niemiec, nie dziwi sprzedawców. Często potencjalnymi nabywcami są bogaci Europejczycy z Zachodu. W rozmowie z czwartym sprzedawcą identyfikuję się jako dziennikarz, a on rzeczywiście chce się z nami spotkać. Jadę samochodem na obrzeża Kijowa, do dzielnicy problemowej o wysokim wskaźniku przestępczości. Andre mieszka z żoną w małym jednopokojowym mieszkaniu.
Jestem Andre, mam dwadzieścia lat i pracuję na czarno jako przewoźnik. Dostaję za to osiemdziesiąt euro miesięcznie.
Mam na imię Julia i mam siedemnaście lat. Nadal chodzę do szkoły i kończę jedenastą klasę, więc mama od czasu do czasu daje nam coś z ogrodu, ziemniaki czy coś.
W ten sposób udaje nam się przetrwać.
Julia jest w ciąży. Za dwa miesiące urodzi się dziecko, ale nie powinno się dorastać w tym środowisku.
Tutaj są państwo atakowani za sztuczną biżuterię lub tani zegarek. I kiedy są państwo na spacerze z dzieckiem i wózkiem. Właściwie to tylko gdzieś słyszałem, że można sprzedać nerkę. Ale potem pomyślałem o tym i w sumie rozwiązuje to wszystkie nasze problemy.
Za zdrową, młodą nerkę może zażądać pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy euro. A Andrzej jest tylko jednym z wielu, potwierdza ukraińska dziennikarka Ala Dolina. Od lat zajmuje się badaniem handlu organami.
Sytuacja jest krytyczna. Tysiące ludzi jest pogrążonych w rozpaczy z powodu swoich problemów finansowych, bezrobocia i problemów rodzinnych. Szukają sposobu, aby sprzedać każdy organ.
W Niemczech sprzedaż narządów jest zabroniona. Dozwolone są tylko dobrowolne darowizny na życie, i to tylko w najbliższym kręgu rodziny i przyjaciół. Sprawdza to komisja etyczna. Pacjenci, którzy nie mogą znaleźć żywego dawcy, czekają do ośmiu lat na organ osoby zmarłej, a czasami jest już za późno. Ci, którzy mają pieniądze, mogą znaleźć szybkie rozwiązanie na Ukrainie, natychmiast, bez czekania.
Słyszałem, że jest wielu pacjentów z Niemiec i Szwajcarii. Tak, tak właśnie jest. Zazwyczaj cała sprawa powstaje w internecie. Potencjalny darczyńca składa ofertę. Podaje więc swój wiek, grupę krwi i jakie organy chce sprzedać.
Przeszczepienie zakupionego organu jest również zabronione na Ukrainie. Ala Dolina pokazuje nam klinikę, w której za łapówkę można znaleźć lekarza do operacji, albo wyjeżdża pan w tym celu za granicę.
Jeżdżą państwo do różnych krajów. Azerbejdżan, były kraje radzieckie. Wielu wyjeżdża do Izraela. Lekarze i personel szpitala będą również zarabiać na nerce Andrei. Chory ukraiński wymiar sprawiedliwości jest całkowicie przytłoczony, a Andrzej wmawia sobie niebezpieczny plan.
W zasadzie przedłużam komuś życie. A my wiemy, że nasze dziecko będzie dorastać w dobrym domu.
Andrzej był już prawie na sali operacyjnej. Pewna rodzina z Europy Zachodniej chciała jego nerkę dla swojej córki.
Tak, zasugerowali nam lot za granicę. To znaczy, że potrzebowałbym wizy. Dostałbym pieniądze przed operacją i to by było na tyle. Ale dziewczyna, której miałem oddać nerkę, miała niewłaściwą grupę krwi.
Nie chce myśleć o ryzyku. On chce po prostu stworzyć lepszą przyszłość dla swojego dziecka, chce uciec z tej przestępczej dzielnicy, gdzie sam wychodzi tylko z bronią.